Ten tutaj, czyli dokończenie konsultacji i
Wypracowanie
Tylko data końcowa.
wypracowanie, czyli 20, no to 20 czerwiec i zamknięcie, spotkanie takie podsumowujące, może tutaj trzeba to określić tak, od 5 do 20 są, czyli tak, 21 wchodzimy w ten etap,
Miesiąc.
A kiedy jest składanie wniosków?
ale 5,
Tutaj jest sprawa w momencie, kiedy są pierwsze spotkania, muszą już zacząć.
o to piękna szóstka, 5 czerwca zaczyna się jednocześnie etap spotkań zakańczających.
No.
Znaczy
Znaczy konsultacje przygotowujące.
takich podsumowujących, no to znaczy tam, gdzie było spotkanie pierwszego, znaczy 5, jest kolejne spotkanie 5, tylko miesiąc później z informacją, że na chwilę obecną wpłynęło tyle wniosków, takie problemy mieliśmy najczęstsze, że nadal zachęcamy, że można składać je do 20.
Czyli płynnie spotkania po miesiącu się zaczynają.
Tak, tak.
Tak.
I tu zamykamy 20, amen, koniec składania wniosków. No i jest potrzeba jakieś półtora miesiąca chyba na weryfikację w jednostkach. Przy czym trzeba pamiętać, że ta weryfikacja może być już i 7 maja, no bo jak ktoś złoży ten wniosek, nie wiem, 15 maja, no to automatycznie weryfikacja pierwsza, potem w urzędzie i tak dalej.
To akurat dobrze się składa.
Nie czekamy, nie gromadzimy, bo nie ma sensu.
Znaczy no weryfikacja powinna być na bieżąco.
No, teoretycznie tak.
Powinno być na bieżąco.
I tak wszyscy złożą ostatnio.
No nie, bo jeśli byśmy...
U nas trzy wnioski wpłynęły ostatniego dnia, wszystkie były złożone
Bo
Wszystkie, ale zawsze wszystkie są składane.
wcześniej.
nie wiem, Przemku, czy byłeś, czy nie, ale ja mówiłem, że jakbyśmy wprowadzili zasadę nie losowości na karcie głosowania, ale kolejności zgłaszania, to by nam poprawiło to
Nie? Nie?
Ale
składalność i rozłożenie górki ostatniego dnia.
Weryfikacja wniosku do końca sierpnia, rozumiem, tak?
Ale co, nie rozumiem tego, jak nielosowo?
No bo komuś by zależało na tym, żeby jego projekt był wyżej na
Pojawił się wniosek.
Ale co by to dało?
liście do głosowania. To da, no tak.
Aha, na liście głosowania.
Czy takie kryterium dodatkowe?
I to
Znaczy to chodziło
Że złożone?
dawałoby trochę mobilizację, nie żeby wszyscy w ostatni dzień składali, no bo jeśli nie ma potrzeby, to on przytrzyma to w domu nawet bez potrzeby, ale jeśli daje mu to coś, to złoży.
Wiesz co, ale różne są wnioski i będą wnioski trudniejsze, które wymagają bardziej skomplikowanego przygotowania.
Mhm.
I ci ludzie są od razu przesuwani na liście, bo oni potrzebują więcej czasu na przygotowanie. To nie jest dobre kryterium moim zdaniem.
Ale nie do końca się tego obawiam z prostej przyczyny, bo wniosek trudniejszy najczęściej nie jest wnioskiem, w który zaangażuje się jedna osoba. To będą rzadkie przypadki, podejrzewam.
Nie wiem.
To raczej grupy będą, no bo jeśli coś...
Nie wiem tego. Nie wiemy tego, przepraszam.
No oczywiście nie wiemy, ale...
Ja nie wiem, czy tak można akurat. Nie, tak się nie bawcie, bo będą
Dobra, okej, no dobra.
Ale możemy skończyć może, bo to weryfikacja wniosków rozumiem, że jest do 30 sierpnia, później mamy ogłoszenie, lista projektów, ogłoszenie,
trudniejsze, większe. No. Mhm. No to się początek, czy, no.
rozumiem, że pierwszy tydzień, bo na 7.
Weryfikacja musi trwać chyba trochę dłużej, znaczy wniosków w urzędach. No
Tak, w urzędzie.
No to trwa
bo niż do 30 czerwca.
Do 30 sierpnia.
sierpnia.
A, sierpnia, no to mamy 2,5 miesiąca.
To jest dwa, to jest
No tak.
To nawet bym trochę skrócił to z prostej przyczyny, żeby móc mieć 10, kilka dni na przygotowanie głosowań.
tak, no.
No ale ustalamy głosowanie na 1 września czy na połowę września? Czyli jak?
A to jest kwestia do dyskusji.
Ja myślę, że na pierwszy, ja myślę, że na początku, no dajcie spokój, przecież to jest naprawdę dużo czasu.
Pierwszego to może nie, może troszkę opóźnić.
Bo musi być...
Znaczy po weryfikacji musimy jeszcze mieć zrobione te, nie wiem jak ustalimy, ale to losowanie, musimy wiedzieć, jak wyglądają karty do głosowania, żeby wtedy był drugi etap.
Musi być publikacja listy projektów, musi być informacja, tak.
Publikacja na 7 dni przed losowaniem i tak dalej.
Czyli do 15 września.
Dokładnie tak. I tutaj nawet może być to dłuższy okres niż 7 dni, bo pamiętajmy, że mieszkańcy będą chcieli sobie zrobić promocję i muszą wiedzieć, na której pozycji jest ich konkretny wniosek.
Tak.
Znaczy moim zdaniem to tutaj jest rola też tak jakby nasza, żeby jednak promocja jakaś była, czyli ten etap weryfikacji, jako że się zaczyna bardzo wcześnie tak naprawdę.
Ty cały czas, Kubuś, tylko ty cały czas myślisz o dzielnicowym projekcie, tylko znaczy koncept.
Nie, no ale nie, no miejski to...
Nie, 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 my też, no tu są.
Nie, miejski różni się od dzielnicowego w tym wypadku wyborem organizacji pozarządowej. No bo jeśli to jest bezsprzeczne, że na pewno na poziomie miejskim dobrze było, jak była organizacja, tylko pytanie, czy w tym roku, no bo to nie jestem prezydentem, żeby tutaj mówił gdybać, nie?
No w tym roku może być problem.
Musi być na pewno po weryfikacji czas na przygotowanie karty do głosowania, ale też przygotowanie informacji z tym, na jakie projekty można głosować.
I to jest bardzo ważny okres i on powinien być zdecydowanie dłuższy niż 7 dni, bo to jest kluczowy, to jest w zasadzie kluczowy okres w całym procesie.
Znaczy tu jest 2 tygodnie. A tu jest 2 tygodnie. Tu jest 2 tygodnie.
Może tą weryfikację można skrócić po prostu.
2 tygodnie też jest mało. O, weryfikacja skrócona.
Bo ona ma 2 miesiące wakacji plus półtora miesiąca przed
Do 20 sierpnia.
No okej, będziemy kierować informacje i będziemy robić akcję promocyjną w czasie wakacji.
wakacjami.
Ale to...
Każda dzielnica będzie sobie robić swój formularz?
Ona, znaczy przygotowanie tej akcji musi być
Ale nie, to musi być...
To przygotować można tu, a rozpocząć ją trzeba i zrealizować, nie?
przed wakacjami, żeby można było... Tak, ale jak będzie weryfikacja do 30, to nie będziemy wiedzieli, co mamy nanieść na nośniki.
Do 20 sierpnia to jest pół, no tak,
No.
Jasne.
20 sierpnia. I w tym momencie zyskujemy 10 dni po to, żeby przygotować po prostu tę listę, materiał.
Tak, no materiał.
Tylko że tracimy 10 dni, żeby zweryfikować wnioski.
No, bo pytanie, ile
Bo trzeba
No ale
może być takich wniosków, nawet jakby patrzeć na to skalą, prawda?
mieć świadomość, że ich będzie kilkaset.
Bo teraz w 4 dzielnicach zostało zgłoszonych łącznie ile projektów?
Mhm.
No bo to by można było sobie pomnożyć razy, nie wiem,
20.
Nie, to w ogóle wiesz,
Ile projektów? Ile zostało?
bo tutaj by...
to nawet tego nie można przemnożyć.
Nie można przewidzieć, Panie Aniu, też.
Nie, to jest niemiarygodne.
Ja wiem, ale tak sobie myślę, nie? No bo jeżeli policzyć to tylko te pomnożyć to razy 3 nawet, tak?
To będzie kilkaset wniosków.
No to już daje jakieś wyobrażenie.
No.
Ile było tych wniosków w czterech dzielnicach?
14, 15 Zgorzelec, 11 Wadwice.
20 w jednej, kilkanaście w drugiej, mniej więcej tak. No i tu dużo wypadnie, to prawda jest na weryfikacji, no ale...
Mhm, no, no. I to w pierwszym rzędzie, bo okaże się, że będzie...
Ale nie, czas na weryfikację jest naprawdę dość długi.
No.
Jest długi, bo pamiętajmy, że to trafia do różnych też urzędów. Nie wszystko trafi do ZIKiT-u.
Mhm.
U nas niecała połowa wniosków trafia do ZIKiT-u. Inne to były ZBK czy jakieś jednostki kulturalne, więc to nie jest tak, że wszystkie...
Czy miękkie projekty mieliście
Tak, to
Tak.
tak?
No, ale to jest tak,
chyba szybciej lecą.
Znaczy nie
Bo nie muszą
że jak ZIKiT dostanie
inwestycyjne.
odgarniać indywidualnie.
70.
Tutaj w ogóle przede wszystkim będzie nastawienie
Tak, oczywiście.
Nie, dostanie z 300.
na miękkie projekty, a nie na inwestycyjne.
No tak, przemyślę.
Dostanie z 300 ZIKiT.
Zauważcie. No.
Jak nie więcej. To wniosków będzie dużo, no. Mieszkańcy to przecież jak ludzie chcą, to złożą z 1000 wniosków, tak się mogę założyć.
Ja myślę, że na początek nie jestem w stanie się z tą założyć. Nie ma szans.
Z 500 dostanie z tego ZIKiT, reszta będzie.
1000 to jest niemożliwe.
Czego oczywiście nie, ale niezweryfikowane jest tego.
No, ale oni, znaczy, bo tak jakby mnie interesuje to, czy są takie moce przerobowe, żeby to, i czy to jest fizycznie możliwe, bo ja nie mam takiego wyobrażenia po prostu.
No to trzeba poddać dyskusji na zespole.
No, bo to jest ważna rzecz, bo my sobie możemy...
Jak długo były konsultowane te wnioski dzielnicowe w tym roku minionym?
Ale poczekajcie, tutaj mamy
Ale co?
Przez urzędy, ile trwała
Ile trwało weryfikacja?
połowę września, tak?
weryfikacja?
Były
Połowę września.
Połowę.
wakacje.
No właśnie przez to, że były wakacje, to strasznie długo.
Słuchajcie, mamy połowę września.
Znaczy,
Może ile to roku, nie?
Wyciągaliśmy je po prostu siłą z ZIKiT-u.
wnioski można weryfikować szybko, tylko jest pytanie o
A to i tak zawsze będzie droższe.
Tak zawsze, to
jakość
To jest
zawsze się
weryfikacji.
normalne.
wyciąga siłą.
To standard jest, to nie ma problemu.
A po drugie, no trzeba jeszcze zawiadomić tą osobę, że jeżeli jest weryfikacja negatywna, o tym, żeby skorygowała swój wniosek, nie? Bo to nie chodzi, żeby ustrzelić jak największą
Tak, ale to jest w tym...
No tak, no nie.
liczbę wniosków, nie? Bo to w zasadzie nie ma problemu, no złożył, chce pan plac zabaw budować na działce spółdzielni, no miasto panu tego nie może zrobić, do widzenia, no. A tu trzeba może zweryfikować, żeby znalazł działkę gminną, no.
Ale wie pan, to też dobrze byłoby zrobić tak, żeby takie wnioski w ogóle nie trafiały do ZIKiT-u, nie?
A jak znajdzie?
Jasne.
W sensie, że to ja, no bo to jest bez sensu, nie?
Jest blisko 3, nie da się. Nie da się, bo oni muszą między swoimi
Ale nie, tutaj
Nie, tylko chodzi mi o to, że właśnie, że chodzi o to, żeby spowodować tak, żeby taki wniosek w ogóle nie trafił do ZIKiT-u, nie?
zespołami skonsultować pewne rzeczy.
W sensie, że albo ograniczyć do minimum takie wnioski,
No ale
No tak.
że coś jest...
to ktoś się musi zweryfikować, no.
No nie, ale takie rzeczy, jeżeli są spotkania, na których są mapy, na których można się, czy można przyjść na dyżur potem, tak?
One wtedy...
No to tego się można tutaj dowiedzieć w tym czasie, nie?
Czy one już nie idą w tej masie do zweryfikowania
Tylko
Dokładnie, czyli ta masa do
z
pani zakłada, że jakby wnioski będą składać tylko osoby, które będą na spotkaniach.
zweryfikowania.
No. A moim zdaniem wnioski będzie duża rzesza ludzi składać, która nie była na spotkaniach, która będzie z mediów, z stron internetowych, z
Nie.
Nie, no jasne, nie
jakichś innych
Nie, ale
zakładałem tego.
rzeczy czerpać informacje.
na stronie internetowej może być informacja. Chcesz złożyć wniosek, sprawdź, czy ten teren to jest teren miasta, tak? I link, nie?
Tak, i link. No tak, to oczywiście, że ma tak.
No i to się da zrobić, nie? Więc to...
Poza tym my cały czas się nastawiamy na to, że w tym pierwszym roku to przede wszystkim, no, nie wiem, czy będą realizowane te inwestycyjne jakieś tam projekty, prawda?
W pierwszym roku już nic nie będzie zrealizowanego
Nie, znaczy nie, ja nie, a tylko, że mówię, że nawet w tym toku to absolutnie.
w tym tokiem.
Więc będą raczej, że tak powiem, nastawieni na projekty miękkie, chociaż trudno narzucać czemukolwiek cokolwiek.
No nic nie możemy narzucać.
No więc.
Znaczy no narzucanie to...
Słuchajcie, jesteśmy 15 września, no i co?
No i co? No i trzeba głosowanie zrobić i
No głosowanie, no to głosowanie wychodzi w połowę
Głosowanie robimy.
Do 20, do...
września.
do końca września.
Czyli wychodzi 16 do
30.
chyba 30.
No nie możesz wchodzić na październik, naprawdę, bo to...
No nie, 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 na październik nie, tylko ja bym dał do 20.
W październiku będzie inny Kraków, inny nastrój społeczny niż dzisiaj, inne rzeczy, to wiesz, co się tam...
Znaczy, nowa jakość, nowa jakość.
Ale to jest...
Nie wiem, czy nowa jakość, ale nowe szaleństwo jak co 4 lata.
Nie, to dopiero w listopadzie.
Szaleństwo.
W listopadzie będzie stara jakość.
Wydaje mi się, że szaleństwo to już będzie 15 lipca.
Nie będzie nowego.
Znaczy szaleństwo już się zaczyna, ale...
Może tak być.
No, czyli co, harmonogram mamy, a teraz co, będziemy się zastanawiać nad tym, co tu trzeba zrobić,
No to wizyta lekarza w wejść.
Od razu wyrzucisz stąd?
bo to też jest dosyć takie, bym powiedziała...
Nie, zostawię klucz.
Ja mam na protokole widzę.
Dyrektorowi pozwolę.
Nie, nie.
Dobrze.
Ja nie wiem, w poszczególnych etapach nawet, tak? Czy to będzie robił urząd, czy to będzie robił, czy to będzie robiła dzielnica, no to ważne jest to, co trzeba będzie zrobić.
Ale... Nie, to na pewno oczywiście.
No nie, no bo to jest tak, że
Ja mam przez to 7 miesięcy, 8
Nie wiem, to szczegółowo etapy trzeba potem
Tak, bo to trzeba tak
Każdy
dopisywać.
ugryźć, no nie, no bo to jest kwestia zasobów później.
rozłożyć na części pierwsze, dokładnie.
Tak.
Być może okazać, że harmonogram jest fajny, mało
Natomiast pytanie,
albo za bardzo
fajny.
no wasze komentarze ewentualnie do takiego schematu, przy założeniu, że mówimy pod kątem ogólnomiejskim, bo dzielnicowym to powiedzmy, że to no, przede wszystkim ważniejsze jest ogólnomiejskie na chwilę obecną.
optymistyczny.
Mhm. Bo nas tutaj trzyma ten...
Słuchajcie, ja mam lekarza, ja muszę wyjść.
Mhm.
Po prostu.
No to na papierze. Chcesz?
Hmm?
Zrobić całą.
Panu portierowi.
Wiesz co, chciałem tylko zobaczyć, a masz ich...
Nie,
Do skrzynki.
Nie, ja chciałem, akurat szukałem
Harmonogram?
Słucham?
ile, nie pamiętam ile wpłynęło projektów. No nieważne.
O 7, a nie wiadomo, do której będziecie siedzieli.
Mnóstwo ich wpłynęło, bo przeglądałem.
Mnóstwo, no chciałem...
Teraz powinnam powiedzieć do widzenia, panie prezesie.
Gdzie? A, to jest Wielki Brat.
No więc tak patrząc na Łódź, która jest jeszcze w sumie mniejsza trochę od Krakowa,
No niewiele.
Nie.
to oni mieli to, co pan jakby zakładał, czyli tą jakby równoległość, że spływają i to od razu się zaczyna, to sprawdzanie. I to jest jakby kwiecień, czerwiec, tak? Że tam prowadzenie listy i tam bezzwłoczne przekazywanie do komórek organizacyjnych, tak.
No to wiadomo.
Czyli to trwa równocześnie, ale potem mają lipiec, sierpień jakby cały na weryfikację i dopiero we wrześniu
Tak.
No i tak też mówiliśmy.
jest to ogłoszenie, tak?
Ja mam pytanie.
Ale u nas mogą spływać od...
Ale to cały harmonogram.
Proszę, ja nie prowadzę spotkania.
Dobra, no to czyli tak samo.
Pani przewodnicząca.
W tej chwili przekazuję prowadzenie spotkania
Proszę pana, wnioski już idą tu.
Tak, już mogą spływać od...
panu Jaśkowcowi.
Tak.
No proszę mieć pytanie.
Proszę, radny Jaśkowiec przejmuje spotkanie.
W takim razie mam pytanie,
Od maja.
Ja się wybaczcie, ja muszę.
I już nie przejmuję.
Dobra, no to już
czy według nowego statutu dzielnic można zrobić tak, jak było robione w tych dzielnicach w tym roku, czyli określić zadanie, które nie ma realizatora w budżecie?
To znaczy?
No bo czy to się nie kłóci, czy to w priorytetach, czy to się nie kłóci?
Priorytetach jeszcze.
No musi być realizator zawsze.
To my przeszliśmy bez.
No właśnie, czy to się nie kłóci z zapisami o...
A kto realizował po stronie urzędu?
Nikt. Był tylko
rezerwa.
I właśnie to się kłóci z zapisami o rezerwie budżetowej.
wpisany nazwa zadania z kwotą.
I
I do widzenia, nic nie było.
Wiesz co, no możesz oczywiście zrobić rezerwę, natomiast no, pamiętaj, że powinien być efekt w postaci wskazania tych zadań, nawet lista opublikowana, żeby ludzie...
Rezerwa nie może być większa niż ileś procent, więc to też jest jakieś ograniczenie.
10% rezerwy, no.
Ale nie, wiesz co, tak, ale to musisz, że powinieneś według mnie wskazać chociaż te zadania, że po tej całej zabawie, żeby ludzie wiedzieli no co wygrało i jaki jest rezultat, a nie, że rezultatem jest rezerwa.
Ale
Dobra,
No nie, no to
No.
Niko, 30 głosowanie załóżmy
są dwie różne rzeczy.
Jest za późno według mnie.
najpóźniej.
Ale według zasad z budowy budżetu, no tutaj trzeba by się było z kimś z wydziału porozumieć, ale...
Za późno, tak? No ale może być 20, no, taki na maksymalnie był wyżyłowany, czyli 5 dni na głosowanie.
Znaczy, no nie wiem, no trzeba się było porozumieć z kimś z wydziału budżetu, bo...
To jest maksymalnie wyżyłowany, prawda? Nie?
Mm.
No.
Ale nie, bo ja mam pytanie takie, przychodzi ten 30 lipca i co wtedy
Maksimum.
Ale to przepraszam.
dzielnice będą miały zrobić, bo jeżeli będą miały
Czy my mówimy o harmonogramie miejskim na ten rok?
Miejskim też.
Ale one idą równoległe i na ten rok.
Tak.
Na ten rok z realizacją na 2.15, no bo to tak trzeba, tak?
No nie, ja nie wiem, że to nie tego musi zdecydować. Jeśli urząd się decyduje na ten etap wyboru, to dla nas to jest w ogóle
Ale to przy jednym i drugim nie zdążą. Już, ale przy jednym i drugim, tak, przy jednym i drugim założeniu, jeżeli głosowanie będzie robione po wakacjach, czyli ten termin 30 lipca nie będzie zachowany, dzielnice posiadając środki na budżet partycypacyjny do 30 lipca powinny określić przeznaczenie tych środków.
Dobra, wiem, bo nie mamy też stanowiska jeszcze do końca. Okej, zgoda. Dobra. Nie, zgoda.
My
Według nowego statutu.
Według starego też.
i starego też. I właśnie pytanie brzmi, według starego do 15, dlatego my budżet partycypacyjny robiliśmy do 15 lipca, chcieliśmy całą procedurę zamknąć.
Według starego też, tak. A do 15 nawet według starego.
I pytanie brzmi, jak było zrobione w pozostałych dzielnicach i czy to jest zgodne z statutem dzielnic aktualnym i czy przyszłym?
Trudne pytanie, bo ja nie wiem, jak było robione w poprzednich dzielnicach, jeśli chodzi o budżet
No bo...
W poprzednich dzielnicach nie było z tym problemu.
partycypacyjny, no bo to się...
Tak jak wam mówiłem, no mieliśmy uzgodnione i specjalnie to przegadaliśmy ze skarbnikiem i taka była zgoda na
No to
Ale czy to było
to, żeby to...
było tak z przymrużeniem oka, nie?
na zasadzie wyjątku, bo
Co?
Było tak z przymrużeniem oka.
procedura ewidentnie...
Nie, to nie było na zasadzie wyjątku.
No tak, no nie można zapisać zapisać z przymrużeniem.
Dla skarbnika nie było żadnym problemem, żeby to zostawić właśnie.
Nie, bo jest procedura budżetowa dzielnicowa i tam...
Tomek, wiesz dlaczego ty patrzysz trochę na to inaczej? Bo u was było inaczej, bo mieliście w jednym roku. A my zrobiliśmy to z rocznym wyprzedzeniem i...
My też. My robiliśmy tak
Też.
Z większym wyprzedzeniem.
samo.
Aha.
Robiliśmy jeszcze wcześniej niż wy.
No to okej, dobra.
Bo my tak, bo my zaczęliśmy jeszcze wcześniej i głosowanie zrobiliśmy już w czerwcu. I dlatego robiliśmy w czerwcu, żeby w lipcu wpisać te zadania do budżetu.
Rozumiem, dobrze, rozumiem.
I bo nas ograniczała ten 15 lipca. I tutaj pojawia się pytanie, jeżeli chcemy to zrobić rzeczywiście wszystko zgodnie z Lexem, to głosowanie powinno być przed 15 lipca.
Mhm.
I co?
No powinno być.
Dzielnicowe.
Dzielnicowe.
A miejskie to jest
Dzielnicowe, tak, tak, bo tak.
No i masz dwie możliwości.
osobne.
Albo to wszystko jakoś zintegrujesz w jednym terminie, albo zostawisz dwa terminy na ten rok przejściowy.
Albo trzecie wyjście, nie ma tego obowiązku z 15 lipca, bo wydaje mi się, że tak może być.
Nie, nie, nie.
Taki obowiązek na pewno jest, bo to, tak jak mówię, kłóci się z zapisami statutowymi o rezerwie budżetowej, bo
No to...
Ale
A nie, to może być w tym roku...
takie środki 110%.
to zrobiliśmy.
Nie, to w tym roku może być rzeczywiście inaczej ze względu na to, że w tamtym roku to było z priorytetu, a teraz jest to osobne zadanie.
Tylko
I na priorytetach mieliśmy rozdysponowano zdecydowaną większość tej kwoty.
Ja ci
Natomiast tutaj myśmy nic im nie rozdysponowali.
jeszcze coś straszniejszego powiem. Rezerwa celowa musi być rozdysponowana zgodnie z ustawą o finansach publicznych do 30 czerwca.
No.
No tak, ale rezerwa jest na 2014, a tutaj będziemy rozmawiać o pieniądzach wydawanych w
No.
Nie.
2015.
Nie, nie.
Nie, nie, bo dzielnice chcą wydawać na 2014 rok pieniądze.
No i to jest właśnie to szalone założenie.
To myśmy zdecydowali, że budżet miejski przesuwamy na 2015.
No, jakbyśmy nie mieli tutaj tego, to by to nie był żaden problem.
Nie no, przepraszam, przecież wasza procedura właśnie zakładała takie rozwiązania.
No to?
Przecież w tym samym roku mieliście środki, tak?
Nie.
Ale zapisywane były... A, to tak.
Nie, one były na 2013.
W 13 wybieraliśmy środki
15 lat, ale były
13.
na 14.
na 2014, ale cała procedura...
I to jest właśnie, no właśnie w tym cały jest problem, że
Tak.
Cały dwuletni.
to jest model budżetu partycypacyjnego, do którego was próbujemy przekonać już od dłuższego czasu.
Czy musielibyście tej kasy nie brać na ten rok, no.
Bo inaczej my mamy w tym momencie jakby,
Nie wiem.
<laughs> Już widzę twoją minę.
Tak, ale przy tej procedurze i tak
jeżeli chodzi o wydatkowanie środków.
Wtedy się wszystko mieści, tylko deliberujecie, tak?
nie był zachowany do 15 tak?
No.
I robicie głosowania i fajnie wybieracie, a w
No właśnie, czyli i tak nie było zachowane.
I tak nie było zachowane.
przyszłym roku robicie.
No to prawda.
No właśnie.
I wtedy się mieści, na ten chcecie to zrobić.
Znaczy, moim zdaniem jesteśmy w stanie się zamknąć, jeśli chodzi o dzielnicowy.
No dlatego musicie podzielić te terminy, no.
Znaczy nie, poczekajcie, bo to trzeba sobie odpowiedzieć w takim razie na chyba kilka pytań.
Wiesz, no.
To tak. Pierwsze, czy jeśli chodzi o budżet ogólnomiejski, ten harmonogram byłby...
Kuba zaczyna przesłuchiwać, to jest niedobrze.
Co?
Mówię, jak Kuba zaczyna przesłuchiwać, to jest niedobrze. Musisz sobie kilka pytań odpowiedzieć.
Ja nie przesłuchiwać. <laughs> Czy takie rozwiązanie budżetu miejskiego z takim kalendarzem jest do przyjęcia, czy nie? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, czy dla dzielnic musi być, czy nie musi być organizacja pozarządowa? Trzecie pytanie, czy wydajemy środki w tym roku w miejskim, to tak naprawdę tym harmonogramem trochę sobie odpowiadamy, że nie, ale w dzielnicowym to pytanie nadal jest wtedy otwarte.
Mhm.
Ale uzależnione trochę od pytania numer 2. No i to jest coś, co musimy teraz chyba zrobić, nie?
Czy ja myślę, że problem pana radnego rozwiązałoby przeniesienie tych 1,5 miliona z rezerwy po prostu w dyspozycję dzielnic i wtedy wilk byłby syty, a owca cała. A proces by szedł na 2015.
Ale nikt tak nie zrobi. Nic.
Okej, rezerwy, no.
No bo te pieniądze nie wparują.
Nie, chodzi...
No nie, a jeżeli zostanie przeniesione do dyspozycji dzielnic, ale nie, okej, to przyniesie to prezydent,
Świetny kolega pomysł poddał, ale nikt się nie zmieści.
No to jest.
załóżmy zarządzeniem, rozdysponuje rezerwę i da wam pieniądze. Ale to, nie, to i tak oznacza, że wy te pieniądze musicie w tym roku wydać.
Tak, oczywiście, że tak.
Mhm.
Mhm.
Oczywiście, że tak.
To wiesz o tym.
Wiem, no wiem.
No i to jest, wiesz, i dalej jest ten problem kalendarza.
A my i tak byśmy chcieli to tak zrobić, więc ale nie, no ale właśnie nie o to chodzi do końca, to nie o to chodzi.
Ale wtedy właśnie rady dzielnic sobie wydadzą po swojemu, a proces będzie na 2015.
Ale to kto da pieniądze na 2015?
Ludzie muszą zachować te projekty, które są za 2 miesiące?
Hmm? No to tak samo trzeba będzie zrobić tą deklarację kwoty, tak jak wcześniej było, nie?
Przepraszam cię.
Że był ten.
Najpierw była deklaracja kwoty, ustalenie zasad i dopiero się startowało.
Czyli mieszkańcy muszą
Nie?
Ale no to tak, no bo ten właściwy system...
wymyślić takie projekty, które są możliwe do realizacji. Znaczy, ja mój proces myślowy tutaj się jakiś uruchomił.
Tak, i to jest właśnie, to jest możliwe.
Czyli mieszkańcy, czyli jedno z kryterium jest wyboru projektów, czy zgłaszania projektów byłoby takie, zgłaszajcie projekty, które da się zrealizować w 2 miesiące.
Albo zgłaszajcie, jaki chcecie, a my je sobie zweryfikujemy.
Nie, jednoroczne. Jednoroczne, bo nie,
Ale nie ma takich projektów.
Na
Ale zobaczcie, nie to, ale...
jednoroczne, bo to, które było wyłaniane tak naprawdę w tym budżecie na ten rok, które będą realizowane, to też były zadania jednoroczne. Jak to były dwuletnie, to
Znaczy ja sobie nie...
Tak, tylko że w październiku, ale chodzi mi o to, że
też by ich nie dało się zrealizować.
Tak.
jeżeli, no weźmy sobie plac zabaw,
Ale to nie będą jednoroczne, tylko półroczne.
Mhm.
tak?
Ale
Znaczy ja nie wyobrażam sobie,
Wybierzemy go w październiku i on zostanie zrobiony w
każde zadanie nieinwestycyjne to jest kilkumiesięczne zadanie.
on zostanie zrobiony do przyszłego roku, bo trzeba wykonać projekt, uzyskać pozwolenie na budowę.
No ale pieniądze i tak, bo to nie zostaną wydane pieniądze w tym roku.
No.
No nie, one te pieniądze
No to właśnie o to mi chodzi.
Ale
przepadną, no
No
to nie
tak.
właśnie o to mi chodzi.
przy...
I to jest złe.
No właśnie o to mi chodzi, czyli jakby założenie byłoby takie, ludzie macie 2 miesiące, złóżcie projekty, ale takie, które są możliwe do realizacji.
Wiem. Cały czas to mówię. Tak.
Czyli na imprezy tylko plenerowe.
Tylko że suma możliwości,
No. Idźcie na łąkę, kupcie sobie piwo i
Znaczy nie, w sensie takim jakby,
że suma, znaczy powiem
wypijcie za zdrowie dzielnicy.
że to nie jest dobre
matematycznie,
Nie, to bzdura.
założenie, nie?
zbiór takich projektów jest prawie pusty. Znaczy, bo ich nie ma, no bo nawet zakupów dużych się nie zrealizuje, bo ustawa tutaj narzuca prawo zamówień publicznych, narzuca ewidentnie zasady, trzeba przetargu.
Mhm.
Pan dyrektor nie rozpisze przetargu, znaczy zrealizuje załóżmy przetarg w miesiąc,
Pozwolenie.
No i właśnie o to chodzi.
Dominik, nie do końca się ze wszystkim zgadzam.
a jak będą odwołania?
Znaczy dużo zadań odwołań już nie ma, bo za nie trzeba płacić i odkąd trzeba za nie płacić, to się ich nie wnosi.
No, zdziwiłbyś się.
Więc nikt nie gada bzdur o odwołaniu, to jest bzdura na kółkach.
Nie masz racji. Bo jak komuś na czymś by nie zależeć, to się będzie odwoływać. I musi ktoś wziąć pod uwagę.
Jeśli przetarg będzie wielomilionowy, a tutaj nie będzie.
Mniejsza cena jest odwołania wtedy.
Dobra.
Moim zdaniem.
Słuchajcie.
Dominik, ja na co dzień sprawdzam zamówienia i mogę Ci powiedzieć, że odwołania to nie widziałem żadnego. A robię to już dłuższy czas.
Wiem, że się tym zajmujesz.
No właśnie. I teraz tak. Jeśli by projekty zostały dzielnicowe wybrane w pierwszej połowie roku, to bardzo dużo tych projektów jest się w stanie zrealizować w ciągu jednego roku.
Tak, ale właśnie, wiesz, no widać to po tym, co rozrysowaliśmy, że
Tego roku.
Ale czyli
Ale
nie jest możliwe do
ale
nie do końca tak,
zrealizacji.
gdyby były wybrane do
bo
W pół roku.
30, gdyby były wybrane do 30 czerwca, to tak by było pewnie,
Do czerwca.
tak, do
nie?
Tak.
30 czerwca, tak. Te dzielnicowe, ja mówię o tak, oczywiście, że tak.
Te dzielnicowe.
No.
To one są do realizacji, bo mamy 2 miesiące
No to przy takim założeniu są, no bo jest...
Bo to mniejsze...
na przygotowanie i 4 na realizację zadań.
No ale
No to, ale to tylko takie,
Nawet jeśli to...
patrząc...
które się realizuje w 4.
No ale patrząc na ten harmonogram...
No nie, bo nawet już Ogródek Jordanowski to jest ogłoszenie przetargu na zadanie zaprojektuj, wybuduj i druga kilka miesięcy jest na realizację.
Ale prezydent... Prezydent Majchrowski zaproponował takie rozwiązanie, czy tak on tak mówił jeszcze na tym zespole, żeby to jednak zrobić w ten sposób, żeby spróbować się z tym głosowaniem sprężyć i to, co się da zrealizować w tym roku, czyli te zadania zakupowe i zadania remontowe zrobić w tym roku, natomiast faktycznie, jeżeli mieszkańcy wskazą zadania inwestycyjne, to te zadania inwestycyjne rozpisać na kolejne lata, bo w ramach wieloletniej prognozy finansowej i tak dalej. Tylko że oczywiście przy tym mankamencie jest fakt, że to głosowanie jednak musiałoby się finalnie odbyć do 30 czerwca. I to trzeba było tak wszystko poskracać, te terminy, żeby one się odbyły do 30 czerwca.
Dobrze, a również
Czyli tak naprawdę ten moduł nam wypada wtedy.
tak.
Mhm.
A to przesuwamy tu i wtedy jest głosowanie do 30.
A również na tym samym zespole i o tym też wam chcę przypomnieć, że już mówiłem to milion razy, żeby nie powtarzać tego wariactwa, to potem musimy zrobić drugi budżet partycypacyjny na 15.
Kampania i głosowanie.
I to
No ale pamiętasz, ci
Za tydzień.
sobie kompletnie tego nie wyobrażam.
mówiłem po spotkaniu, że ten... I to powiedział nam Bogdan Smok, gdzie sobie sami rozmawialiśmy o tych tematach, nikt mu nie chciał wierzyć, a teraz w sumie wychodzi na to, że on mówił coś sensownego, to znaczy w momencie, gdy wyłania się te projekty, one automatycznie się podzielą na dwa rodzaje, czyli takie, które wymagają przygotowania projektowego. W budżecie ogólnomiejskim te przygotowania projektowe to będą już raczej kwoty wyższe, bo zadanie ogólnomiejskie, jeśli pokierujemy się katalogiem zadań dzielnicowych, które wyłączamy z tego katalogu, to będą to kwoty duże. I takie zadanie rzeczywiście przygotowuje się już trochę inaczej niż ogródek jordanowski, mówiąc wprost.
No nawet, no tak, no nawet nie 2 lata, tylko więcej.
Czasem. No, i wtedy tak naprawdę część środków, które są na ten rok przewidziane, to są środki na rozpoczęcie przygotowania lub przygotowanie inwestycji na rok kolejny. I wtedy ten rok 2015 to jest rok, w którym mamy projekty wybrane w 2014. Tylko te inwestycyjne, tych, które się nie dały realizować. A w 2015 robimy normalną procedurę na 2016 i już mamy normalizację.
Ja tu mówisz o miejskim.
Tak, o miejskim mówię, tak.
Mówisz o miejskim. A dzielnicowy trzeba by będzie...
Dzielnicowy też tego nie wyłącza, bo jeśli
Jaka jest, panie dyrektorze, możliwość następująca? Ale to przepraszam cię, bo tak ten, bo byśmy nie zrobili konkursu dla organizacji, a włączyli przedstawicieli w organizacji w innym trybie.
by było takie zadanie też wielkie.
Czy mamy jakiś inny tryb, który byśmy mogli włączyć poza konkursem?
Mamy tryb tak zwany pozakonkursowy, ale on się wiąże z tym, że trzeba ogłosić też konkurs. <laughs> To bez sensu.
Czy organizacja sama może złożyć projekt do 10
Dobra.
Ale no tak, bo przedstawicieli można było włączyć na przykład na jakichś tam umowach zlecenia i tak dalej, nie?
tysięcy złotych? I czarodziej.
Natomiast żeby
Nie, nie ma takiego trybu.
Nie, to też pamiętajcie o transparentności tego procesu i o tym, żeby to był konkurs, który...
wywiązać tryb, nie ma takiego chyba trybu. Więc tak, faktycznie, więc jeżeli chcemy, to musi być konkurs, albo bierze na siebie urząd i ewentualnie organizacje wspierają to w formie wolontariatu.
Z chęcią.
<laughs> Tak.
I radni również.
No,
Ale też pamiętajcie,
A nie wcześniej do...
Ale nie przede wszystkim. W
No
słuchajcie, bo to
sumie w dzielnicach
ale nie
też nie chodzi o
tak jakby.
organizacja zrealizowania środków, także to zawsze jest ten.
to, moi drodzy, bo to też nie chodzi o to, żeby wyłonić organizację, która, bo to jest takie jakby typowe myślenie, tak, organizacja to zrobi taniej i się nacharuje za pół darmo. To nie jest też, nie chodzi o to, żeby wyłonić organizację, żeby to zrealizowała, tylko jakby w budżecie partycypacyjnym ważny jest partner społeczny, tak, i znalezienie dla niego roli.
No.
Nawet jeżeli to nie będzie rola wykonawcza, to że nie będzie organizacja, która będzie robiła promocję, spotkania z mieszkańcami, to ważne, żeby wyłonić organizację, która na przykład będzie, bo taki też może być model, która będzie to tylko i wyłącznie nadzorowała, tak? I będzie zadbała o transparentność i o to, żeby na każdym etapie było to przejrzyste.
No ale to wszystko może robić, ale to wszystko może robić
Partner społeczny, o to chodzi. Nie.
Tak, no to oczywiście, że tak.
zespół, skład, ale to wszystko może robić ten zespół monitorujący, w skład którego mogą wchodzić przedstawiciele organizacji.
Oczywiście. Oczywiście.
Prezydent może taki zespół powołać zarządzenie, zresztą nawet ten projekt uchwały to przewiduje.
Zgadza się.
Więc ten problem by nam się rozwiązał. Byłby partner społeczny w ramach zespołu.
To jest mniejszy problem.
I
No gorszy jest jednak
I w tym roku oczywiście, no bo w przyszłym to jest na 2 lata.
gdyby nam się udało w tym roku tylko zrezygnować z konkursu ofert, ale tylko w tym roku, i przesunąć ten kalendarz do 30 czerwca, to mielibyśmy wszystkie problemy rozwiązane.
To było dobre.
Bo my mielibyśmy rozwiązany problem z dzielnicami, bo one by sobie poradziły. Mielibyśmy rozwiązany problem z zadaniami, bo tutaj mogłaby reguła prezydenta zaistnieć, czyli zrobić to na tej zasadzie, co się da w tym roku, to się da w tym roku, inwestycje rozpisujemy wieloletnio i się mieścimy i wszystko by było ok.
Myśleć się dało z tego takie, oprócz tego, że
No nie wszystko, bo znowu zostaje to, o czym ciągle nie mówicie, że trzeba by było zrobić w tym roku dwa budżety partycypacyjne.
Ja tam rozumiem,
Ale nie przyjmujesz tego, co ja ci mówiłem, że masz te zadania
Ale można to zrobić w jeden sposób.
Ale w dzielnicy, ale mówię o dzielnicy.
inwestycyjne i bieżące?
Szanowni.
A dzielnica też może się z tym spotkać. Znaczy, ogródek to jest okej, ale budowa chodnika to już nie będzie w 6 miesięcy do zrobienia. I to jest zadanie, które może być na kolejny rok.
Można to zrobić w ten sposób, że są dwa koszyki.
3 roku z bieżącego utrzymania.
Że, tylko że, a to i tak w ogóle musi być, że w momencie, w którym startujemy z kampanią informacyjną, czy to będzie 16 kwietnia, czy 19 lutego, poza tym, że już wiemy, że jest półtorej plus 3 miliony na 2014, musi iść jakakolwiek deklaracja, określona kwota na to, ile jest do wydatkowania w 2015 roku.
I
I wtedy mamy dwa koszyki.
Tego nie wiemy.
tego nie wiemy.
I tego nie wiemy.
Ale musimy to wiedzieć, bo inaczej tego się nie da zrobić.
No, tak się zawsze robi budżet partycypacyjny.
Będziemy wiedzieli we wrześniu.
Znaczy
No dokładnie.
I wtedy wpływają wnioski i się patrzy, tak?
możemy, znaczy wiemy jedno. Ja wiem.
Jest weryfikacja. Wrzucamy do koszyczka tego, wrzucamy do koszyczka tamtego i to się da zrobić w ten
Nie.
Czyli
sposób.
Znaczy nie.
inwestycyjny, nieinwestycyjny.
No ale
Jeżeli chodzi o zadania inwestycyjne wybrane, momencik, jeżeli chodzi o zadania inwestycyjne wybrane w tym roku w ramach tego konkursu ofert, czy tego konkursu i tego naboru, te zadania, które wygrają, spokojnie one, taka jest deklaracja prezydenta i tak to będzie wyglądało ze strony Rady, też żeśmy sobie już to przegadali, one będą normalnie wprowadzone do budżetu, do wieloletniej prognozy finansowej, czyli to, co mieszkańcy wybiorą, to będzie wprowadzone, nawet jeśli to trzeba byłoby zrobić w trybie wieloletnim.
Tylko że one muszą mieć limity.
Problem jest inny. Problem jest kolejnych edycji, ponieważ my nie mamy gwarancji, że środki na kolejne edycje będą.
No to mamy, można.
I dlatego ja uważam, że w przyszłym roku również trzeba to tak zorganizować, aby jednak te rozstrzygnięcia odbywały się po uchwaleniu budżetu, a nie przed uchwaleniem budżetu.
Mhm.
I to jest główny problem tak naprawdę. Czyli jeżeli mamy budżet na rok 2015, powinniśmy od razu na początku roku, w styczniu rozpocząć działania i wybierać dokładnie w tym samym kalendarzu zadania do 30 czerwca.
Głosowanie. A wiecie co, wydaje mi się, że wam...
Bo my się nie zderzymy inaczej z tą specyfiką budżetową, bo nie mamy pewności, nawet nie wiemy, kto będzie prezydentem po wyborach. No zakładamy, że pan prezydent wystartuje bądź, no i zostanie prezydentem, ale ktoś może być ktoś inny. To jest przecież wybór demokratyczny, tak? I może być ktoś, kto będzie na przykład bardziej skłonny iść w kierunku i rozwijać budżet obywatelski. Może tak być. Albo może być ktoś, kto powie, ma inne priorytety, tak? I nie widzi tego, nie widzi takiej potrzeby.
Znaczy, no jednak założenie jest takie, że tego się nie da zatrzymać <laughs> i tego się musimy trzymać. Budżet możemy w ogóle nie robić.
To jest zbyt optymistyczne
Nie, ale
Zatrzymać zawsze można.
założenie.
budżet partycypacyjny, jeżeli nie jest cykliczny, jeżeli sobie nie zapiszemy tego, że to i nie zobowiążemy też
To jest decyzja tylko kilku roku.
Nie jesteśmy w stanie zobowiązać w sposób
przyszłej rady czy przyszłego prezydenta, wiem, że nie jesteśmy,
Symbolicznie można, ale nie można realnie.
ale budżet partycypacyjny to nie jest jednoroczne wydarzenie. To wam już gwarantuję i każdy ekspert wam o tym powie.
Ale ja wiem o tym.
Jeżeli to nie jest cykl, to nie ma sensu w ogóle siedzieć tutaj i zabierać do robienia tego w jednym roku.
Nie, no zgoda.
To dajmy sobie spokój.
Nie, zgoda, natomiast też nie można do końca zobowiązać, można symbolicznie zobowiązać.